No i jesteśmy. Misja Calpe 2025.
Jedziemy tutaj.
Gruba ekipa.
Trenerze, teraz w dół?
O, a my tutaj wczoraj zjeżdżaliśmy na dół, co nie?
Tak. Jesteśmy. Objazd trzeciego etapu Costa Blanki, potem pierwszego. Tutaj chłopcy pierwszy raz, chociaż Maciek kiedyś był na trialsach w Calpe, Brian chyba nie, Krzychu stary wyjadacz, Patrycja na elektryku, a Jeziorek łapie doświadczenie.
A ja się uczę, ja się uczę. Tak. Tylko zdejmę kamizelkę, bo jest ciepło.
Jeszcze z nami jest dwóch muszkieterów z WKK, ale jadą spokojnie, chwała im za to. Piękna pogoda. No i przed nami najważniejszy wyścig sezonu.
Życie nie umierać.
O ile pójdzie dobrze, to wtedy będziemy mówić, że najważniejsza, a jak nie daj Boże, by coś nie wyszło, no to wtedy treningowy start, treningowy.
Wiadomo. Brawo, brawo, Krzychu.
W
Tak cię uczyłem.
każdym razie w końcu zaczynamy sezon 2025, w końcu jakieś normalne rowery.
Piękny rower olimpijski Giant.
Tak jest, normalna pogoda, piękna, petarda.
Olimpijski?
Pierwszy zjazd trudny. Większość zapoznanie z Hiszpanią. Wow, uwaga! Właśnie! <laughs> Trzeba odstęp zachować! Ale teraz już fajnie. Wiadomo, fajnie, bo my mamy jakiegoś tam skilla. Ale kurczę, tu jeżdżą kochani amatorzy. I nie mówię o Maćku Jezierskim. Całkiem to idzie. Uwaga! Chociaż jak widzicie, to... Ale nie ma jeszcze żonki.
Nie, luz. Ja się z nią mówiłem, ona ma traka, naprawdę. Ona na podjazdach ma zrobić.
Czyli zostawiamy ją na pastwę Olty.
Jak coś jej się stanie, to zadzwoni.
Jazdunia! Piękny zjazd.
Słabo mi się jedzie z tym.
No i pierwszy zjazd za nami. Pięknie. Costa Blanca to jest naprawdę wymagający wyścig.
No i spytajmy, Maciej Jarosławski pierwszy raz przed takim wyzwaniem etapówka, jak oceniasz?
Kurde.
No bosko, bosko, fajnie. Mam nadzieję, że mi nie siądzie <laughs> na pierwszym podjeździe albo na pierwszym etapie.
Maciej, pamiętaj, zawodnik świetnie przygotowany, wszystko zawdzięcza tylko i wyłącznie mi.
Ale no nie, no fajnie.
Trenerowi.
Tak, trenerowi, nie sobie.
A przedstawisz się?
Tylko... <laughs> No, czy ja muszę, Karol? Czy ja muszę się przedstawiać? Nie, nie, nie.
Jak mi nie pójdzie, to będzie na niego. Teraz wszystkie zasługi są od Maćka.
Maciej, jestem Maciej z Warszawy.
Dobra, Maciej z Warszawy. Są z nami też zawodnicy WKK dzisiaj. Alek, Michał Struzik. No jedziemy, kolejny singiel. Nie pamiętam, kiedyś jechałem. Trzeba zachować BHP. A BHP to widzowie nic innego jak bezpieczeństwo i higiena pracy. Więc nie ma co. Wiatr jest fajny, taki lightowy, inny niż tu wszystkie. No i tak sobie tutaj jedziemy, kochani, w dużej grupie. W sumie fajne tempo dzisiaj. Samopoczucie dobre. Ostatnio miałem drobne problemy z kolankiem, ale Hyperion. Ale już powoli są zażegnane. Fajnie się dzisiaj jedzie z ekipą, super. To tak naprawdę jest pierwszy trening oficjalny JBG-2 składu 2025. Do składu dołączyli Maciej Jarosławski, Brian Świder, dwóch młodych zawodników, odpowiednio drugo i pierwszoroczny. No i pięknie idzie slajdikiem. To taka nawierzchnia właśnie jest, że dużo driftowania, mało gripu. Ale linia. Mało gripu jest, ślisko, ziemia twarda, dużo kurzu i kamieni. I trzeba sobie i luźne kamieniczki. Trzeba być otwartym na wszystko. Skład w całości, znaczy nie ma Patki, ale Patka...
Jest z nami serduszkiem.
Tak, Patka jedzie spokojnie, kontroluje, czy nic nie zgubiliśmy.
Tak, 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 taką mam misję.
Ale jesteśmy w miejscu, słuchajcie, pięknym dla kolarstwa górskiego polskiego tutaj w 22 roku.
Tu rodziły się przyjaźnie.
Oddałem koło Pawłowi Bernasowi.
Piękny gest.
No, sytuacja była już na skraju, bo on nie miał ampula, a ja dawałem mu koło i on się mnie pyta, czy mam ampula. No i jakbym powiedział, że nie mam, to bym nie oddał. Bo zasada jest taka, że jak chcecie koło od kogoś, to trzeba mieć własnego ampula, tak?
Ja nie znam tej zasady, ale brzmi ona sensownie.
No powiedziałem, że mam, chociaż chwilę się zastanawiałem, oddałem mu koło, no i on jeszcze coś dojechał na tym wyścigu, a ja już nie.
Gdzieś tu jest taki pomnik chyba z tego wydarzenia, czy nie?
Tak, no tu.
Myślisz, że Bernie by postawił mi pomnik, że mu pomogłem?
Powinien, to daleko nie jest chyba od tego miejsca.
Co ty kręcisz?
A młodzi tutaj remontują. I też wiemy, że brakowało wam.
Zdecydowanie.
Pan Sławek, pomachaj widzom, sezon 2000.
Ale...
Adaś, Adaś, pomachaj widzom. No i jesteśmy w komplecie.
Dzień dobry.
No jest jezior niestety, ale już blisko kapitulacji.
Cześć. Będzie można skorzystać z wody klubowej? A ja oddam później.
Słuchaj, nie ma problemu.
Panie Sławku, ja to nagrywam.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, niech wszyscy wiedzą, jak jesteśmy jako JBG.
Fantastyczny team. Czekam, kiedy mnie zakontraktują, ale nie mogę się doczekać.
Trzeba się wyruszyć.
Ale nowy egzemplarz
Chłopcy się odłączają. Alek, jak było?
Fajnie, ale ja wiem, co tam mnie czeka, więc...
Ty, ja miałem 3 dyszki.
Tak?
A ty jak tam?
Dobrze, dobrze. Muszę się powoli zaklimatyzować do tej temperatury, bo jest na razie dość gorąco.
No ale jest pięknie, pięknie jest. Lecimy dalej, pit stop, klub zorganizował tutaj.
Znaczy miejsce mody.
I jazda.
Bardziej organizacyjny niż treningowy. To takie 2 godziny może będzie.
Uwaga! Staruchy górą! Piąteczka! Ale co ci młodzi?
No i jeziorek jest.
Powiedz, nie ma ich.
Chociaż jeziorek mówi, że wczoraj tu zjeżdżał, to powinien mieć wszystko obcykane.
A. Widzowie, już się bałem, że oglądacie to na darmo, ale jest kapeć! Coś się dzieje!
Dobra, ale pytanie kto?
Ktoś coś popsuł.
Pytanie kto, no właśnie.
Możecie zgadywać, ja stawiam, że jezior! Ja tutaj kiedyś trenowałem podjazdy i zjazdy, więc kojarzę, chociaż mam wrażenie, że to nic nie daje. Zobaczcie, po czym my zjeżdżamy. Jest, idziemy.
Jezior!
Jezior! Jest! Zgadliśmy!
Gdzieś tam, wiesz.
Ale walka, ale artystyczny.
A poza tym, wiesz, loty, nie?
Tak.
Jak zjazd?
Poczekaj. I teraz musisz stać i się nie ruszać, ok?
Dobra. Ale akcja, szydło. Uuu, sznurek. No ja nie poprawiaj. Nadal?
Nie, to chyba przez wentyl, bo jest zajeb.
Tak.
Ja takie poprawki to się nigdy dobrze nie kończy.
Dobra. No to teraz to musisz dopompować, bo to chyba...
W lewo na singla. No i lecimy singielek. To już końcówka etapu, przełączyliśmy się na etap pierwszy, końcówkę. Więc lecimy, bardzo podobny jak ten, który jechaliśmy ostatnio, ale to nie ten. Ten inny, też w drugą stronę, wtedy poruszaliśmy się zupełnie pod prąd, tylko trochę niżej. Tutaj taki fajny, techniczny, całkiem zawijany, dobra przyczepność i Krzysztof Łukasik. Jeziorek, jedziesz? Tak to leci, kochani. O Jezu, stop! Sorry, się nie mogłem zdecydować.
I pierwszy trening klubowy za nami. Piękny trening w ekipie JBG-2 bez przygód, bez defektów. Krzysztof, jak oceniasz nowych adeptów tej drużyny?
No może się otrzaskają, no mogło być lepiej, ale byli gorsi. <laughs> Byli gorsi, więc jest okej, atmosferka dobra, to najważniejsze. No i cóż, już nie możemy doczekać się czwartku.
Pierwszy etap.
I tego, co pokażą wtedy nasi młodzi koledzy.
Będzie dobrze.
A jak najbardziej.
Trzymamy za nich kciuki.
Jak najbardziej.
No to lecimy na obiadek. Dzięki. Trzymajcie się. I trzymajcie za nas kciuki. Uuu, ale dziura.